Geograficzne kółko i krzyżyk. Kraj, który znajduje się w Afryce i dotyka równika. Równik przebiega przez kilka państw i w Afryce myślę, że Gabon jest jednym z nich, jeżeli pamiętam tak. I Gabon jest, kurczę, dość częstą odpowiedzią, co mnie trochę dziwi. Flaga zawiera czerwony i dotyka równika, no to oczywiście tutaj musi być Ekwador odpowiedzią i Ekwador jest bardzo popularny. P K B poniżej dziesięciu tysięcy dolarów i dotyka równika. Czy Uganda się tutaj łapie? Tak, Uganda się łapie. Przepływa przez nie rzeka Kongo i w Afryce, no to pewnie samo Kongo będzie chociażby. Tak, no musi być, aż czterdzieści procent ludzi to wiedziało. Przepływa przez nie rzeka Kongo i flaga zawiera czerwony, no to w tym wypadku będzie to Demokratyczna Republika Konga. P K B poniżej dziesięciu tysięcy dolarów i znowu rzeka Kongo. Dobra, powierzchnia powyżej miliona kilometrów kwadratowych w Afryce. Wydaje mi się, że Czad ma taką powierzchnię i jest Czad. Flaga zawiera czerwony, chyba flaga Algierii ma mało koloru czerwonego, ale ma legendarny, no właśnie. I powyżej miliona, ale P K B poniżej dziesięciu. Czy Etiopia tutaj się zaliczać będzie? Jest Etiopia również legendarna. Przepływa przez nie rzeka Kongo i P K B poniżej dziesięciu tysięcy dolarów. Nie wiem, widzu, wiesz, napisz w komentarzu. Odpowiedzią jest chociażby Ruanda.